Kiedy zamykaliśmy to wydanie serwisu informacyjnego telewizji Pomerania, wciąż nie wiadomo było zbyt wiele odnośnie wyników zarówno do Sejmiku, jak i Rady Miasta. Wiadomo jednak, że w Szczecinie konieczna będzie druga tura wyborów prezydenckich. Piotr Krzystek uzyskał 46% głosów, druga Małgorzata Jacyna-Witt niespełna 18%, a trzeci Artur Szałabawka ponad 13%. W sztabie urzędującego prezydenta emocji politycznych zbyt wiele nie było. Był spokój i pewność dobrego wyniku.
Chcieliśmy, żeby ci, którzy wystartują pod szyldem bezpartyjni, to byli ci, którzy autentycznie chcą pracować dla regionu i myślą o nim jako o dobrze wspólnym. I to nam wszystkim przyświecało. Za to jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję też przy okazji za całą waszą pracę wykonaną w trakcie tej kampanii, bo to były dziesiątki, setki, tysiące, myślę, że spotkań.
Bezpartyjni mogą odtrąbić sukces, bo wiele wskazuje na to, że w Radzie Miasta będzie ich więcej niż w minionej kadencji. Ich kampania została dobrze oceniona, a politolodzy zgodnie twierdzą, że prezydent Piotr Krzystek odrobił lekcję i stał się prawdziwym politycznym liderem. Do końca nie było wiadomo, czy wybory w Szczecinie nie skończą się już na pierwszej turze.
Działalność pana prezydenta Krzystka, według mojej oceny, bez jakichś podtekstów, jest bardzo pozytywna w sensie wykonywania inwestycji, nie tylko inwestycji pożytecznych dla miasta.
Małgorzata Jacyna-Witt również ma powody do zadowolenia. Bez aparatu partyjnego i ogromnych budżetów stała się drugim najważniejszym politykiem w mieście. Dziś nie wiadomo jeszcze, jaki osiągnął wynik jej komitet wyborczy i czy przestanie być opozycją jednoosobową. Pewne jest jednak, że 18% daje jej drugą turę z dużym zapasem do kandydatów partyjnych.
Ilość głosów poparcia po prostu niesamowita. I to od zupełnie obcych ludzi. Naprawdę. Także ja jestem strasznie zadowolona. Tak, natomiast czy to się przełoży na głosy tak na poważnie już, to zobaczymy. Frekwencja jest dosyć niska niestety, jak słyszeliście.
W Platformie Obywatelskiej wielkiej radości nie było, bo choć partia wygrała w Zachodniopomorskim z wynikiem około 33%, to w skali kraju pierwszy raz od 9 lat osiągnęła gorszy rezultat niż PiS. Kandydat partii na prezydenta Łukasz Tyszler również poniósł porażkę, bo wynik na poziomie około 10% trudno nazwać spektakularnym sukcesem.
Pierwszy taki wniosek to to, że Platforma Obywatelska zniwelowała nawet przez niektóre media podawaną 10% przewagę PiSu, więc jest to około 4%. To cieszy. Wydaje mi się, że to ogromna praca, jaką wszyscy kandydaci wykonali, rozmawiając z ludźmi, będąc bliżej właśnie ludzi.
Wynik przyjęto spokojnie. Na wnioski przyjdzie jeszcze czas.
Ja szanuję wyniki wyborów, ja szanuję każdą decyzję, którą podjęli nasi obywatele. Jednak poczekałabym jeszcze chwilę, aż spłyną wszystkie wyniki. Gratuluję, jeżeli PiS wygrał, gratuluję zwycięzcom. Bardzo ładny gest pokazała pani premier Ewa Kopacz i wszyscy powinni to uszanować.
W sztabie PiS za to świętowano, bo wynik ogólnopolski był dobry i w Szczecinie na każdej przestrzeni PiS poprawiło swoje noty. Według Artura Szałabawki przed nami kilka tygodni rozmów i negocjacji. Jest duże prawdopodobieństwo, że wystarczą głosy PiSu i bloku bezpartyjnych, by spokojnie rządzić w Radzie Miasta.
Nie widzimy ciągle Szczecina. Ja prognozowałem bardzo realnie 11. Nie wiem, czy te 11 nam się uda uzyskać. Zobaczymy, jaki będzie wynik ugrupowania Piotra Krzystka. W każdym razie myślę, że gdzieś poziom zwycięstwa w ugrupowań w Szczecinie będzie taki, że ugrupowanie Piotra Krzystka plus nasze będą mogły stworzyć większość do budowania dalej miasta, do rozwijania go, do podpisania się pod nowym porozumieniem dla Szczecina.
Według posła Leszka Dobrzyńskiego słaby wynik ogólnopolski Platformy Obywatelskiej to dowód na to, że ludzie chcą zmian.
Cały czas liczę na to, że w sejmiku co najmniej polepszymy swój stan posiadania. Myśleliśmy, że będzie to 9 kandydatów, że będzie to 9 nowych radnych. Zobaczymy jeszcze kilka godzin, na pewno jutro rano czy około południa na pewno będziemy już mieć jasną sytuację.
W PO spokój połączony z lekkim rozczarowaniem, w PiS szał ze szczęścia, a w SLD smutek. Wielki smutek i niedowierzanie. Okazało się, że lewica w Szczecinie ma się coraz gorzej. Kampania rozczarowała, a wynik jest najsłabszy od wielu lat. Na poziomie ogólnopolskim tylko 9%, a w całym województwie zachodniopomorskim tylko 12%. Nie wiadomo jeszcze, na ile mandatów to się przełoży. Może być jednak gorzej niż 4 lata temu.
Ja myślę, że to będzie elementem analiz już po wyborach, jeżeli będziemy rzeczywiście już znali te rzeczywiste wyniki. Ja chcę podkreślić, że SLD w tej kadencji, jeżeli chodzi o sejmik, było bardzo aktywne. Mieliśmy przygotowany bardzo dobry program, który przedstawialiśmy w tej kampanii wyborczej. Nasi kandydaci też w terenie byli bardzo aktywni. My bardzo pozytywnie oceniamy przebieg tej kampanii, jeżeli chodzi o udział kandydatów Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Dawid Kryster według sondaży ma tylko 6% poparcia. To sromotna klęska, gdyż kandydat lewicy zakładał wejście do drugiej tury i jako pierwszy wystartował z kampanią wyborczą. Czy porażka oznacza jednocześnie koniec porozumienia dla Szczecina i przejście SLD do opozycji?
Jaki będzie podział mandatów, tego dzisiaj nie wiemy, bo przy tym wyniku radnych możemy wprowadzić 4, a możemy wprowadzić nawet 6. Pamiętajmy, że mandaty wybiera się czy dzieli się w okręgach wyborczych, a my w niektórych okręgach naprawdę to poparcie mamy bardzo dobre.
Polskie Stronnictwo Ludowe to największy zwycięzca w tych wyborach. W skali kraju osiągnął 17%, a w skali województwa zachodniopomorskiego ponad 12%. Tego wieczoru ludowcy świętowali.
Z dużą pokorą podchodzimy do tych wyników, to są wyniki sondażowe.
Naprawdę tak dopiero jak będą spływać pierwsze wyniki z obwodowych do gminnych, powiatowych, do wojewódzkich, tak naprawdę myślę, że jeszcze nie jedną informację będziemy musieli jutro dementować, bo ten dzień pewnie będzie przynosił różne zwroty okoliczności i ja tutaj bardzo, bardzo spokojnie podchodzę jeszcze do tych wyników.
W Szczecinie druga tura wyborów samorządowych odbędzie się 30 listopada i zmierzą się w niej urzędujący prezydent Piotr Krzystek oraz radna niezrzeszona Małgorzata Jacyna-Witt. W jutrzejszym wydaniu serwisu informacyjnego Telewizji Pomerania więcej szczegółów dotyczących wyborów do Rady Miasta i sejmików województwa.